Piłka nożna. Wspaniała przygoda dla każdego dziecka. Piłka nożna to sport dla każdego dziecka, bez względu na wiek, płeć czy umiejętności. To fascynująca gra zespołowa, która uczy współpracy, rozwija sprawność fizyczną i dostarcza mnóstwo radości. Nie trzeba być od razu małym Robertem Lewandowskim, żeby czerpać przyjemność z kopania piłki. Wystarczy chęć do zabawy, odrobina zaangażowania i gotowość do nauki. W tym poradniku, drodzy rodzice, znajdziecie praktyczne wskazówki, jak wprowadzić swoje pociechy w magiczny świat futbolu. Pokażemy Wam, jak w prosty i przyjemny sposób nauczyć dziecko gry w piłkę nożną, rozwijając przy tym jego zdolności motoryczne, koordynację ruchową i pewność siebie. Pamiętajcie, że najważniejsza jest dobra zabawa i pozytywne nastawienie. Niech wspólne treningi staną się okazją do miłego spędzenia czasu z dzieckiem, budowania silnej więzi i tworzenia niezapomnianych wspomnień. Zaczynajmy! Zdrowe ciało, zdrowy duch. Korzyści płynące z gry w piłkę. Regularna aktywność fizyczna jest niezwykle ważna dla prawidłowego rozwoju dziecka. Piłka nożna, jako sport dynamiczny i angażujący wiele grup mięśniowych, doskonale wpisuje się w ten model. Treningi piłkarskie to nie tylko poprawa kondycji i wytrzymałości, ale także wzmocnienie mięśni, poprawa koordynacji ruchowej i równowagi. Ponadto gra w piłkę nożną uczy dzieci zdrowej rywalizacji, zasad fair play oraz radzenia sobie z emocjami, zarówno tymi pozytywnymi, jak i negatywnymi. To także doskonała okazja do nawiązywania nowych znajomości, budowania relacji z rówieśnikami i rozwijania umiejętności społecznych. Współpraca w zespole, komunikacja na boisku, a także nauka odpowiedzialności za swoje decyzje to cenne lekcje, które zaprocentują w przyszłości. Pierwsze kroki na murawie. Nauka podstawowych umiejętności. Na początku przygody z piłką nożną najważniejsze jest, aby dziecko opanowało podstawowe umiejętności techniczne. Nie trzeba od razu rzucać się na głęboką wodę i uczyć skomplikowanych dryblingów czy strzałów z woleja. Zacznijcie od prostych ćwiczeń, takich jak prowadzenie piłki, podania i strzały na bramkę. Ważne, aby były one dostosowane do wieku i możliwości dziecka, a nauka przebiegała w miłej i bezstresowej atmosferze. Pamiętajcie o cierpliwości i wyrozumiałości. Każde dziecko uczy się w swoim tempie, a początki bywają trudne. Zamiast krytykować błędy, skupcie się na pozytywnym wzmacnianiu i docenianiu nawet najmniejszych postępów.
Trening czyni mistrza. Jak efektywnie ćwiczyć z dzieckiem? Treningi piłkarskie dla dzieci powinny być przede wszystkim zabawą. Zamiast żmudnych ćwiczeń postawcie na różnorodność i angażujące formy aktywności. Dobrym pomysłem jest podzielenie treningu na kilka etapów, rozpoczynając od rozgrzewki, poprzez ćwiczenia techniczne, a na zabawie z piłką kończąc. Ważne, aby treningi były regularne, najlepiej 2 lub 3 razy w tygodniu, ale niezbyt długie, dostosowane do wieku i możliwości dziecka. Pamiętajcie, że piłka nożna to sport zespołowy, dlatego warto zachęcać dziecko do gry z rówieśnikami. Możecie zorganizować mini-mecz z kolegami z podwórka, zapisać dziecko do klubu sportowego lub po prostu wybrać się razem na pobliskie boisko. Zabawa to podstawa. Pomysły na angażujące ćwiczenia. Istnieje wiele prostych i ciekawych ćwiczeń, które możecie wykonywać z dzieckiem w domu lub na świeżym powietrzu. Oto kilka przykładów. Slalom z piłką. Ustawcie na trawniku kilka pachołków lub butelek i zachęć dziecko do prowadzenia piłki slalomem między nimi. Celowanie do bramki. Stwórzcie prowizoryczną bramkę z kijków lub butów i ćwiczcie celne strzały. Rzuty karne. Stańcie naprzeciwko siebie i na zmianę wykonujcie rzuty karne. Gra w dziadka zabawa polegająca na podawaniu piłki między sobą tak, aby nie spadła na ziemię. Pamiętajcie, aby dostosować poziom trudności do umiejętności dziecka i stopniowo go zwiększać. Zachęta i wsparcie. Klucz do sukcesu młodego piłkarza. Kluczem do sukcesu w nauce gry w piłkę nożną, jak i w każdej innej dziedzinie, jest motywacja. Dzieci potrzebują wsparcia i pozytywnego wzmocnienia ze strony rodziców, aby rozwijać swoje pasje i osiągać wyznaczone cele. Zamiast krytykować błędy, skupcie się na docenianiu wysiłku i zaangażowania. Chwalcie dziecko za postępy, nawet te najmniejsze, i motywujcie do dalszej pracy. Ważne, aby dziecko czuło, że jesteście z niego dumni i wspieracie je bez względu na wszystko. Pamiętajcie, że piłka nożna to przede wszystkim zabawa. Nie stawiajcie dziecku zbyt wygórowanych wymagań i nie wywierajcie na nim presji. Radość z gry. Najważniejszy cel. Najważniejsze, aby dziecko czerpało radość z gry w piłkę nożną. Niech treningi będą dla niego przyjemnością, a nie przykrym obowiązkiem. Jeśli dziecko będzie się dobrze bawić, to z pewnością chętniej będzie wracać na boisko i rozwijać swoje umiejętności. Pamiętajcie, że nie każdy musi zostać profesjonalnym piłkarzem. Ważne, aby dziecko było aktywne fizycznie, rozwijało swoje pasje i spędzało czas w sposób wartościowy.
Podziel się swoją historią. Dołącz do społeczności. Zachęcam do dzielenia się swoimi doświadczeniami i pomysłami na angażujące ćwiczenia w komentarzach poniżej. Wspólnie stwórzmy miejsce, w którym rodzice będą mogli wymieniać się cennymi wskazówkami i wspierać się nawzajem w rozwijaniu sportowych pasji swoich dzieci.